No i jesteśmy po pierwszym meczu pierwszej ligi, przed nami Maciej Denoch. Według mnie chyba bohater tego meczu z All Starsami.
No, może nie przesadzajmy. Grało 6 zawodników łącznie ze mną, ale
Siedmiu.
siedmiu. Mieliśmy jednego na zmianę, mówi o tych zawodnikach, którzy byli na boisku calusieńki czas aktualnie, ale no jakoś tam mimo wszystko fajnie udało się nawiązać walkę, mimo tego, że naprawdę kondycyjnie troszeczkę przesiedliśmy już w drugiej połowie, no to myślę, że no i tak i tak All Stars wymierzył najniższy wymiar kary, jaki mogło tylko.
No był moment, gdzie dogoniliście ich, strzeliliście 3 bramki, 5-5 się zrobiło. Ja myślałem, że... Znaczy czekałem na moment, aż All Starsi włączą ten drugi bieg. Myślałem, że będzie to momentalnie, jak stracili tą piątą bramkę, bo przypomniał mi się ten mecz w pierwszej rundzie, gdy się z nimi mierzyliście, gdzie też było wynik remisowy i dosłownie w ostatniej akcji strzelili wtedy bramkę, czyli włączyli drugi bieg. Dzisiaj ten drugi bieg troszeczkę później.
No zdecydowanie, no spodziewaliśmy się jednak tego, że tutaj Starsi będą dyktowali jakieś warunki, prawda, mimo tego, że no przyjechali w sile kadry, można by to tak troszeczkę kolokwialnie ująć. No nie zmienia to faktu, że troszeczkę zaskoczeni byliśmy, że dopiero tak późno zaczęli, że tak powiem, nas dociskać, prawda? No tak jak mówisz, nawiązaliśmy walkę, nawiązaliśmy kontakt, strzeliliśmy brameczkę na 5-5. Myśleliśmy, że no uda się jakoś to dowieść do końca, ale nadzieja na matką głupich, jak to się mówi, prawda? No zabrakło już później, tak jak wcześniej mówiłem, prawda, kondycji, troszeczkę powrotu, już te dwie, trzy ostatnie bramki to były sytuacje, tak na dobrą sprawę, rozklepywanie piłki 1 na 2 praktycznie ze mną tylko przed bramką. No szacun i tak mimo wszystko dla chłopaków za to, że naprawdę, naprawdę oddali serducho na boisko i ganiali za każdym jednym podaniem, za każdym centymetrem boiska, prawda? Była walka, ale no niestety troszeczkę zabrakło. Tak samo jak w poprzednim meczu zresztą.
No dzisiaj te warunki na Orliku w Tłuszczu na Łąkowej tutaj naprawdę są, nie oszczędzają nas, bo jest bardzo gorąco, dodatkowo ta sztuczna murawa powoduje, że temperatura pewnie na boisku jest ciut wyższa niż normalnie. No i ciężko się gra, a jeszcze nie mając nikogo na zmianę, też tak pewnie troszeczkę w głowie siedzi to, że wiem, że muszę biegać te 50 minut, bo nikt mnie nie zmieni, albo jak ktoś mnie zmieni, to tylko na 2-3 minuty, żebym mógł, nie wiem, łyka wody, no nie, zaczerpnąć.
Zgadza się, zgadza się. No tak jakby nie patrzeć, no ja stojąc na bramce, no szczerze mówiąc po tym meczu jestem wyczerpany, prawda? No wiadomo, że to oblężenie mojej bramki było dosyć spore, prawda? I troszeczkę trzeba było się jednak narzucać i namęczyć. Ale nie zmienia to faktu, że rzeczywiście, skoro ja już naprawdę opadam sił i mam nadzieję teraz tylko i wyłącznie sobie powrócić do domu, prawda, odpocząć i ewentualnie odpalić jakiś gazowany izotonik, można by to nazwać, prawda? Jako że mamy końcówkę długiego weekendu, który też mógł troszeczkę wpłynąć na i frekwencję, i na naszą dyspozycję dzisiejszego dnia. No to jednak myślę, że naprawdę te warunki były dzisiaj naprawdę bardzo ciężkie i tym bardziej i dla jednej, i dla drugiej drużyny bardzo duży szacunek.
Powiedz mi, tylko ostatnie pytanie kończąc, kogo zabrakło u was w składzie? Tak jak sobie spojrzysz na kadrę waszą, jednego zawodnika, jakbyś mógł wybrać do tego meczu i myślisz, Pierwsze spostrzeżenie to jest kto i dlaczego, tak? Dlaczego go wam brakowało, tak? A później powiem ci moje spostrzeżenia, jakie ja tutaj mam po tym meczu.
Jasne. Znaczy, wiesz co, szczerze powiedziawszy, z mojej perspektywy ciężko by było wybrać jednego zawodnika, którego tak na dobrą sprawę zabrakło, bo <laughs> równie dobrze moglibyśmy popatrzeć na, nie wiem, zawodnika ofensywnego, takiego jak na przykład Sebastian Nadaj, czy nawet na naszego, nie wiem, Krzyśka, prawda, który mógłby stanąć w defensywie, tam jakoś jednak powalczyć, prawda. Zabrakło też Łukasza Krawca na pewno, żeby też zabezpieczyć jakoś te tyły. No jednak defensywa troszeczkę, nie chcę mówić, że kulała, prawda, no zabrakło dyspozycji, zabrakło troszeczkę sił z tyłu, żeby jednak w odpowiednim momencie przypresować, prawda, doskoczyć do przeciwnika, odebrać mu jednak tą piłkę, bądź ewentualnie wrócić z dalekiej podróży.
Bo my z Mateuszem tak stojąc, obserwując mecz tutaj z linii bocznej, stwierdziliśmy, że brakuje nam Kamila Gizy, który, nie wiem, wydawało nam się, że chyba on mógłby tutaj być lekarstwem na ten mecz.
Mhm. Jasne, no Kamil jest jednak doświadczonym zawodnikiem i już nieraz toczył boje, prawda, na boiskach Ligi Bobra.
No właśnie.
Środek boiska, jakby nie patrzeć, na pewno zostałby zabezpieczony, prawda, tym bardziej, że wtedy już Paweł Głuszek mógłby sobie na spokojnie, prawda, popracować z tyłu i zrobić swoją robotę, no jednak musiał i pracować i tutaj, i w środku, często podłączyć się gdzieś do przodu, żeby jednak ta piłka została poprawnie rozegrana, prawda, żeby stworzyć jakieś zagrożenie. To przyniosło w pewnym momencie jakieś efekty, prawda, no wynikiem czego dobiliśmy w końcu do wyniku 5-5, prawda, mając tylko jednego człowieka na zmianie, gdzie All-Starsi mieli ludzi 11, jeżeli dobrze policzyłem.
No sporo ich było. A powiedz mi, czy All-Starsi po tym meczu myślisz, że mogą już nawet nie mrozić, tylko powoli otwierać lodówkę z szampanem?
Dokładnie. Wiesz, piłka jest bardzo przewrotna, tak na dobrą sprawę patrząc, no już nieraz, nie tylko patrząc na piłkę amatorską, prawda, ale na piłkę na wysokim poziomie wystarczy popatrzeć na wielkie powroty, prawda, niektórych drużyn. Już nie mówię, że nawet w ligowej tabeli, czy nawet jeden mecz, czy dwa mecze są w stanie odwrócić losy układu tabeli, prawda. Tutaj wystarczy stracić dwa oczka, tutaj wystarczy przegrać, tutaj zdobyć tylko jeden. Tak na dobrą sprawę, no ciężko powiedzieć, no są na pewno pretendentami do tytułu kolejnego zresztą, ale nie chcę zapeszać. Mam nadzieję, że nam uda się przede wszystkim zająć jak najwyższe, jak najlepsze miejsce.
No w chwili obecnej trzecie miejsce, depcze wam po piętach Wuhan, które dzisiaj rozgrywa mecz z Hangoverem, które też ma tylko 2 punkty straty do was, jeśli spojrzysz sobie na tabelę. Jest ona aktualna tuż właśnie po waszym meczu uzupełniona. Więc tak naprawdę no, to trzecie miejsce w waszym przypadku będzie chyba ciężko obronić i będziecie się tutaj w trzy drużyny nie bili.
Parafrazując klasykę, na pewno tanio skóry nie sprzedamy, tak? Więc będziemy na pewno walczyli do ostatniego meczu i na pewno nie będziemy się tutaj nikomu podkładali. Zresztą myślę, że po dzisiejszym meczu było to doskonale widać, że jednak to zaangażowanie jest zawsze na najwyższym poziomie i mimo tego, że mamy jakieś tam kadrowe przeciwności losu, tak bym to określił, to naprawdę nikomu się nie będziemy podkładali tutaj absolutnie.
Super, super, dzięki wielkie. <laughs> Przed naszymi kamerami Maciej Denoch, zawodnik meczu według przeciwnika, według All Starsów.
A dziękuję bardzo, dziękuję, miło się dowiedzieć.
To też ci mogę od razu zdradzić.
No cóż, po dobrym meczu Puchate Wilki no niestety przegrywają 8-5 z All Starsami i All Stars no, ma 21 punktów na naszym w tabeli pierwszej ligi. Drugi Polonez za chwilę zacznie swój mecz z Orlik Zabrodzie, który no, jak na razie bez zwycięstwa, więc wydaje nam się, że Polonez to powinien gładko to spotkanie przejść. Ale czy będzie zagrozi All Starsom? All Starsi będą mieli 5 punktów przewagi. Zobaczymy, jak się losy potoczą. Zostały 3 kolejki, więc no może się wiele wydarzyć, choć rozum podpowiada, że to All Starsi będą mistrzami, ale dopóki piłka w grze, nie mówimy tego głośno.
Dokładnie.
Dzięki wielkie, Maciek, do zobaczenia.
Dziękuję również. Dzięki wielkie.